Cześć, witajcie z tej strony Adek Adek i dzisiaj wam przedstawię, dlaczego mam aż sto piętnaście tysięcy monet. Ale jednak jeszcze, jeżeli możemy mieć więcej monet, to oczywiście warto mieć więcej. Dzisiaj mam przygotowane dla was cztery koszyczki. I najpierw tak. Yy, a, dzisiaj już myślałam, że jeszcze dzisiaj nie brałem. Yy, to tak. Posłuchajcie mnie. Yy, te monety farmiła mi mama, trochę się przyczyniła do moich odcinków i dzisiaj mamy szesnaście zostawione, bo nie chcę na razie spadać z tych właśnie stu, więc kupujemy dwa razy sto kawioru mamy. Marchewki mamy jedną marchewkę. Mamy trzydzieści marchewek, mamy dwadzieścia żołędzi? Żołędzi. Coś tak, coś, jakieś takie żołędzie. I serio, jeżeli mamo to oglądasz, bardzo dziękuję, że się przyczyniłaś, bo to jest serio, bo dla mnie to jest bardzo dużo. Ja dzisiaj miałem, patrzę, patrzę na te trzeci, drugi, pierwszy odcinek, to ja miałem najwyżej cztery tysiące, no to to jest no, mało w porównaniu. A i w ogóle tak, e, mam nowe kotły. Y, jak tutaj był tylko myszogryzoń, to mam błotniaka, mam Ruksa, mam łysucha, mam pieniądze, bo to jest kot owinięty papier toaletowy, teraz to jest najważniejsze. Kij, że ktoś ci proponuje dwieście złotych niemytymi łapami. Jakby ci proponował taki papier, to, to byś wziął nawet z menelem takim. Mm, Donik, Doninik, czyli Dominik, tylko że ma na głowie doniczkę.
I pstrąg. To jest legenda czwartego poziomu. Serio, bardzo mi się podoba. To jest super. Ostatnio na konteście wziąłem, no i dostałem dwie gwiazdki. No szkoda, no. No. Z czarną magią troszeczkę niezwiązana, ale no po prostu uwielbiam. E, coś tam. E, e, a, a nie. Nie, co jest? A nieważne. <clears throat> No i słuchajcie. Rozpoczniemy od... A, a w ogóle wam nie przedstawiłem. Jak mieliśmy ostatnią mućkę, to mamy teraz świnkę albo kuraka. Mamy teraz Raspberka, który jest trawiastym kotkiem z pszenicą na ogonku. Mamy błoto, czyli po prostu błotnistego kotka i bardzo mi się jego animacja podoba, bo jest taka prosta, ale taka urocza. Oto mamy też myszka, który serio ma przepiękną animację. I serio, bym bardzo chciał zobaczyć, co jest dalej tu. I jestem też tam królik, królikosław. No ale nie mogę wam pokazać jego animacji. O, widzicie, tak po części. No cóż, przepraszam. I zaczynamy od tego. Od poziomu beach i pięć. No prawie było. Zaczekajcie chwilę. Jesteśmy już po małej przerwie i mamy znowu blisko kotka, ale dobrze, jeszcze tutaj odebrzemy. Ok, i mamy tutaj, e, tak, mamy Babi, Seriusz, Kocisław spalony, mamy swimsuit, który nie wiem czemu jest nazwany, ale nazwa na przykład. Takie bardzo włosy ma, no to będzie brunet. Nieważne, że, nieważne, że nie tak się pisze. A, tak na imię, ok. Jeżeli ma błąd w imieniu, to przepraszam bardzo, to nie moja wina. Dobra. Teraz ubłocony poziom i mamy nowe zwierzątko. Jest to... What? Ale nie myślałam, że coś jeszcze może w tej grze mnie tak zachwycić.
Serio, te zwierzątkami, ten level z zwierzątkami tak mi się podoba, jest tak super. Nazywamy, nazywamy tu mm, Rafał, bo to jest nasz polski koń. Wow, ale super. Okej. Ciekawe, czy Grasbergu, bo ja karmię Grasberga. Słuchaj, Grasberg, weź, no wiesz co, no wiesz co. I znowu widzimy się po obejrzeniu reklamie, no chociaż sześć logo, no. Okej, czyli na razie jedna na trzy koszyczki. Nowy kociak. Chociaż bardzo bym... dwadzieścia jeden. Wiecie, co mi czeka, no wiecie, no. A wiecie, co się okazało? Zmarnowałem wszystko i mogę tylko to. No szkoda, no. Szkoda. Stawimy sobie nowe, nowe koszyczki. Na następnym odcinku będą już gotowe. Więc tak. Winogronka są serio bardzo rzadki. Dawno nie było w sklepie, więc wolę jeszcze nie ryzykować. czterdzieści dwa minutki. Okej, czy tak się zapytam, czy nie... Tak, mhm, potrzebuję tomatos. I tutaj jest coś takiego. O, dwie płytki. Okej. I sześć płytek. I dwa ribony. Z czego się robi dwa ribony? Robi się z czterech włóczek i z czterech drewna. Spokojnie, ja to poogarniam po odcinku. I już wstawię też ten tutaj. Tutaj. Tak damy. I proszę, daj mi nowego kotka. jedenaście procent. A, i to jest Królikosław, jak widzicie. Jakoś to piętro nie zapowiada się jakoś takie wow, nie jakieś wow nie miałem, więc raczej będę tak wolę mówić, że taki no słabi pięterko, pię, pięterko, no. A więc okej. Okay. Bo to w sumie byłoby na koniec, ale jeszcze popatrzcie.
Bloki Cat. I właśnie takim sposobem moja mama grała. A nie, to moja mama inaczej gra. Mam, moja mama le, gra lepiej ode mnie. Więc jakoś tutaj nie pokażę swojego umiejętności. Są na poziomie przedszkolaka, więc... O, w sumie nie jest już tak źle. Mam nadzieję, że nie jest aż tak źle. O, tak. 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 Okej. Dobrze, mm, pięknie. O, tak, tak. Yy, kurde. To tak. Mhm. Okej. Myślę, że troszeczkę no, biegłem w kozi róg. Właśnie. Ale wydostałem się z niego. I to jest najważniejsze. Okej. Tak. Mm. Oj, to już chyba będzie nasz koniec. No, możemy na przykład tak postawić. No. A, tu. Tu mogę postawić i... Game over. I czterysta, i sery. czterysta. Moja mama tak zdobywała. Zobaczcie w sumie sami. Weźmiemy na chwilę tylko. Jeszcze raz wyjdziemy i wyjdziemy. Zobaczcie. siedemset czterdzieści. siedemset czterdzieści. I serio. Moja mama farmiła tyle, że serio. Wow. A więc pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, skomentować ten film, dać subka i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!